Siemano widzowie, witamy po dłuższej przerwie. W dzisiejszym odcinku będziemy skakać z tej rampy, bo nie wrzucaliśmy jej na kanał. Ona była zbudowana już dawno. Taka, taka z, z pięć miesięcy temu, coś około.
Zbudowana inaczej.
Skakaliśmy z niej, ale nie była ona ten, nagrywana. No to dzisiaj będzie taki odcinek, jakiś dłuższy nawet. Skakanka. Dobra, Bartek teraz jedzie. Zobaczymy, jak wyskoczy. Lecisz.
Kurde.
Kurdel. Rampę podsuń.
Jedzie Krzysiu. Obraca się. Jedzie. Będzie skakać. Pan Paweł będzie skakać.
O, fuck.
Nie wyszło.
Gets kick.
Teraz znowu Bartek jedzie. By się wywalił, zobacz teraz. Mam nadzieję, że tej rampy nie rozwali, ani siebie. Po raz kolejny. Teraz ta rampa dosyć słabo wytrzymała. Trochę za wolno pojechał. Ale dobra. Leci Bartek.
Ała.
Kurde. Ja to ja.
Jedzie skakać. Jumper. A tam. Skoczył. Trzeba tu.
Poczekaj.
Teraz mamy ogłoszenia parafialne.
Ogłoszenia.
Chcemy, o...
osiem stopni.
Chcemy ogłosić, że od tego filmu Krzysiu będzie montażystą, będzie dodawał różne dźwięki, muzykę.
Będę dodawał różne dźwięki, muzykę i różne rzeczy. Na razie to testowałem tylko na jednym naszym starym odcinku, ale to nie będzie wrzucone raczej.
Stryk.
Będzie rzucone na pięćdziesiąt tysięcy subów. Ty, na pięćdziesiąt!
<laughs> pięćdziesiąt.
Na pięćdziesiąt tysięcy!
Raczej <clears throat> coś tam postaram się dodać, coś, żeby nadać efektu tego film, temu filmikowi, a nie zwykły filmik.
Metal pipe.
No, skoki.
Dodaj dźwięk, dodaj dźwięk tego, metal pipe.
To jak się ktoś wywali. A my lecimy dalej skakać.
Skacze. Unter. Mm, mm, mm. Mm.
O!
Ej, o. O, o, o.
To było na tyle z tych skoków.
Dziękuję, dzięki za, dzięki za oglądanie następnego.
<clears throat> Dziękujemy za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się w, najlep- w następnym odcinku.